To najstarsza impreza w gminie Borzęcin, impreza masowa oczywiście, jedenasta edycja, marka promocyjna gminy Borzęcin, szlachetny grzyb, których to w lasach borzęcińskich jest sporo. Tutaj warto podkreślić lesistość terenu gminy, ponad dwadzieścia pięć procent to lasy, stąd też kiedy poszukiwaliśmy takiego wyróżnika, zdecydowaliśmy się postawić na ekologię, czyste środowisko, na borzęcińskie lasy i na szlachetnego borowika, który jest takim, takim elementem promocyjnym gminy.
W tym roku rozpoczęliśmy trochę nietypowo, bo e, wspólnie z Automobilklubem Galicyjskim organizowaliśmy i gminą Borzęcin oczywiście, organizowaliśmy e, drugi K J S w Borzęcinie, czyli konkursową jazdę na czas. Do tej konkursowej jazdy na czas zgłosiło się prawie pięćdziesiąt załóg, które miały okazję pościgać się zarówno na takiej szutrowej nawierzchni i również mieli okazję ci zawodnicy, którzy w, w zawodach wystartowali, ścigać się po drogach asfaltowych, więc naprawdę emocji było co niemiara.
Ta trasa była bardzo wymagająca, szczególnie odcinek y, pierwszy, y, który był tak, y, można powiedzieć, y, troszkę połączony z odcinkiem szutrowym. Y, ten asfalt nie był taki do końca y, czysty, że można tak powiedzieć, no ale myślę, że sobie poradziliśmy.
Świetny rajd. Po pierwsze przebiegł bez większych kłopotów. Po drugie, odcinki naprawdę organizatorzy postarali się o to, aby były na najwyższym poziomie.
I'm feeling in my bones enough to make my system blow. Welcome to the new age, to the new age. Welcome to the new age, to the new age. Oh, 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 I'm radioactive, radioactive. Oh, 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 I'm radioactive, radioactive.
To jest wyjątkowe, że możemy grać dla ludzi, dla odbiorców. Jeżeli to się podoba, to my też się bardzo z tego cieszymy.
Fajnie jest zdobywać coraz większą rzeszę fanów i, i miło, miło się czyta komentarze od nich yy, oraz różnego rodzaju wiadomości, że bardzo się im podobało, chcieliby nas jeszcze usłyszeć.
Święto Grzyba od zawsze było dla mnie takim, yy, takim festiwalem, na którym występowały wielkie gwiazdy i, za, i też zawsze chciałem tu grać.
Jest to dla nas wielkie wyróżnienie, biorąc pod uwagę jeszcze to, że uda nam się supportować Happy Set, zespół, który bardzo wszyscy lubimy.
Hej, ja przy Tobą się rozklejam, rozklejam. Wcieraj ciepłe, lepkie wspomnienia. Tylko w tobie nadzieja. Teraz chore serce otwieram bez znieczulenia, bo w mojej głowie zamieć czarne, czarne chmury, zawierucha deszcz do spółki z gradem.
Był zespół One Chance, który tak naprawdę mieliśmy okazję oglądać już chyba dwa lata temu w Borzęcinie. W tym roku odświeżyliśmy. E, okazało się, że zespół zrobił postępy i bardzo dobrze zaprezentował się wczoraj na scenie. No ale oczywiście zespół One Chance był tylko supportem do znakomitej gwiazdy wieczoru, czyli zespołu Happy Set.
Ale kiedy wszystko już oddam, czy będziesz szczęśliwa i wolna, czy będziesz szczęśliwa i wolna, czy... Ale zanim pójdę, ale zanim pójdę, ale zanim pójdę, chciałbym powiedzieć ci, że miłość to nie pluszowy miś, ani kwiaty, to też nie diabeł rogaty, ani miłość. Kiedy jedno płacze, a drugie po nim skacze. Miłość to żaden film w żadnym kinie, ani róże, ani całusy małe, duże, ale miłość. Kiedy jedno spada w dół, drugie ciągnie je ku górze.
Pochodzę ze Świętokrzyskiego, gdzie tak naprawdę był w wakacje to były tylko grzyby i ryby. No, na grzyby się chodziło i na ryby potem po południu. Bardzo dużo zbierałem grzybów, bardzo dobrze zbierałem grzyby. Ja mam taką cichą nadzieję, że gdzieś te święto grzyba czy chleba pozwalają tym ludziom rozszerzyć trochę horyzont, jakby muzyczno-artystyczny. No nie mówię tylko o sobie, bo na takie yy, imprezy przyjeżdżają zespoły, nie wiem, chociażby Lao Che, czy Hej, czy, czy Koma, czy jakieś inne. I, i mam, mam takie poczucie delikatnej takiej misyjności, ale taką mam nadzieję, że, że tak się może dzieje.
Ile godzin i lat tańczmy, ile godzin i lat tańczmy, Woo! Tańczmy, ile godzin i lat tańczmy.
Koncert to jest super wisi-, taka wisienka na torcie, to jest takie, taka kulminacja jakby w ogóle całego tego żywotu naszego. E, I to lubimy robić. Nie wyobrażam sobie, żeby nagrywać płyty, wymyślać piosenki, zaszywać się gdzieś po lasach, żeby pograć, ale nie zagrać koncertu na przykład.
Nie puszczę cię i nigdzie sama stąd nie pójdziesz. O nie, zostaniesz tu, ja będę Czekał, aż uśniesz. Będę czekał, aż uśniesz. Będę czekał, aż uśniesz. Boże ci, ha, ha, ha.
Jestem bardzo zadowolona. Warto było przyjechać tyle kilometrów, żeby tutaj być.
Ten klimat, yy, teksty, teraz ciężko, takie teksty w piosenkach.
Bardzo mi się podobało, cały czas tańczyłam, jestem zachwycona.
Super, ekstra, naprawdę rewelacja. Gratuluję chłopaki, jesteście naprawdę nieziemscy.
Konkurs na potrawy z grzybów przygotowują generalnie gospodarstwa agroturystyczne z regionu, które tutaj e, właśnie mają okazję zaprezentować się z tym, co, co przygotują. Co roku te potrawy są bardzo pyszne, e, smakują zarówno komisji jury, która te potrawy ocenia i która wybiera tą najpiękniejszą, ale oczywiście również wszystkim osobom, które taką potrawę mogą spróbować. Chętnych jest zawsze bardzo wielu. E, oczywiście komisja ma trudne zadanie, bo musi wybrać tą najlepszą.
Pierwsza potrawa to są placki na blasze, tylko takie placki ziemniaczane, nie tradycyjne placki y, tylko z mąki, ale, ale takie z ziemniaków gotowanych z sosem grzybowym oczywiście. Druga potrawa to jest zupa grzybowo-żołądkowa zagęszczana zacierką. Jedne panie robią jedną potrawę, drugie drugą, smakujemy, próbujemy na przemian. Jest bardzo fajnie, bardzo wesoło. Nie wspomnę, że też przy tym śpiewamy.
Ale będę winko piła, co by ja się rumieniła, heja hoja.
Przygotowałam pierogi pieczone z soczewicą i z grzybami leśnymi. Poszperałam troszkę w internecie, troszkę wymiana doświadczeń między gospodyniami, trochę swojej inwencji.
Jestem z zawodu emerytowanym farmaceutą i w pigierkach mieszam, a teraz na emeryturze mieszam w garkach. Różne potrawy sama przygotowałam, na przykład barszcz z uszkami, pasztet z grzybami.
Zupa borowikowa ze świeżych borowików, oczywiście mrożonych, bo nie ma na razie innych. Bardzo stara receptura, którą jeszcze tę zupę gotowała moja mamusia, babcia również.
Przygotowałam pasztet z grzybów z chrzanem, smalec z kurkami. Rodzinna tradycja już może z, od, od dziadka. Po prostu dziadek był dobrym kucharzem, jednak te geny są przekazywane dalej, także ja lubię bardzo gotować.
Przygotowałam saszetki z grzybami, Z ziemniakami amerykańskimi, krokiety z serem i pieczarkami plus z barszczem. Do tego wieniec soczewicy z marchewką i pieczarkami smażonymi, kapusta zasmażana z grzybami i takie koreczki. Barszcz to podstawowy też z dawien z dawna, a przepisy są z, czasami z gazet, z książek i są modyfikowane, jak się to mówi.
Przygotowałam paszteciki, to jest farsz zrobiony z mięsa mielonego i grzybków, jeżyki w sosie grzybowym, grzyby uratowały się, tylko mrożone, no bo w tym roku nic nie urosło, no i grzyby ciasteczka. Zarażam swoich najbliższych, córki, synowe świetnie gotują, pieką ciasta tak samo wspaniałe, także się cieszę.
Tradycyjną zupę grzybową, taką jak mamusia robiła, i zraziki grzybowe.
Grzybów jest bardzo mało, no ale o, troszkę jak popadało, to się pokazały i schowaliśmy, zamroziłam, no i akurat się teraz przydały.
Przygotowałyśmy zupkę grzybową z łazankami i przygotowałyśmy pierogi z mąki razowej pszennej z farszem z kaszy gryczanej wiejskiej i pieczarek.
Zupę.
Nie boimy się eksperymentować, ale przyznam się, że wcześniej same je kosztujemy, dopiero podajemy na stół już sprawdzone.
Poziom z roku na rok jest coraz wyższy. Wiadomo, że można przygotowywać potrawy według określonych receptur czy przepisów, ale te potrawy również z roku na rok są coraz bardziej wyszukane. Panie tutaj eksperymentują i to na pewno cieszy i zaskakuje również. To uczta dla podniebienia nie tylko dla jury, która, które dokonuje oceny tych potraw, ale również, a przede wszystkim dla tych, którzy specjalnie niejednokrotnie przyjeżdżają na ten właśnie konkurs na potrawę z grzybów.
Widzowie tej imprezy na pewno nie zawiodą się na żadnym z tych dań. Wszystkie są wykonane właśnie z sercem, ale też i z niesamowitą, z niesamowitym kunsztem. Panie naprawdę wiedzą, co to dobra polska kuchnia i wiedzą, jak w tej kuchni wykorzystać grzyby. Niektóre panie sięgnęły po dodatkowe atuty, takie jak, jak przy, przygotowanie, ustrojenie stoiska i samych siebie w stroje, stroje ludowe. To też pokazuje, że naprawdę starania były wielkie i efekt jest znakomity.
Konkurs na koszt grzybów również ma tradycję i w ramach Borzęckiego Święta Grzyba odbywa się chyba po raz jedenasty, tak jak Borzęckie Święto Grzyba. Generalnie konkurs polega na tym, że prosimy wszystkich, którzy Lubią zbierać grzyby, o to, żeby właśnie takie grzyby zbierane w lasach bożęcińskich przynieśli tutaj na Borzęckie Święto Grzyba.
To cud, że w ogóle znalazłam takie grzyby w tej chwili, bo nie ma w ogóle tego roku żadnych, żadnych grzybów. Po prostu wyczarowałam, ponieważ mam talent taki, że mogę wyczarować po, ma- po mojej mamie świętej pamięci, więc grzyby zbieram nawet gdy to jest niemożliwe.
Jest to takie nowe odkrywanie naszych tradycji, naszych korzeni, że to, to jest naprawdę znakomity pomysł na to, żeby nie tylko przyjść i wysłuchać koncertu, ale też żeby może zainteresować się samemu tą staropolską kuchnią, bo warto do tego wracać, warto wracać do naszych korzeni, do naszych tradycji, zwłaszcza że mamy się naprawdę czym pochwalić.
Gdy banjo wiozłem z Alabamy pod Zuzanny próg, do Luizjany zakochany byłem aż po grób. Hej Zuzanno, wysłuchać proszę chciej melodyjki, która w Luizjanie zagra w duszy mej.
Jest bardzo fajnie. Tańczyliśmy poleczkę, zumbę.
Zależy nam na tym, żeby szczególnie w sezonie letnim, kiedy jest taka możliwość, organizować jak najwięcej imprez plenerowych, tak aby mieszkańcy w każdym sołectwie, również w skali gminy, mogli się spotykać, integrować, wymieniać różnymi spostrzeżeniami, a przede wszystkim najważniejsze, świetnie się bawić.
To jest właśnie taka okazja do spędzenia czasu, do bycia aktywnym na świeżym powietrzu, do posłuchania znakomitych artystów polskiej sceny muzycznej i mam nadzieję, że tak będzie jeszcze przez kilka następnych lat.
To jest wydarzenie już ponad na pewno gminne czy ponadpowiatowe, to jest wydarzenie na skalę regionu czy subregionu, pokazujące, że można na terenach wiejskich, na obszarach wiejskich robić naprawdę ciekawe i atrakcyjne imprezy.
Myślę, że w skali powiatu jest to na dzień dzisiejszy impreza nie tylko rozpoznawalna, ale impreza, która ten powiat wyróżnia, bo jest to jedna z największych imprez w województwie. No i impreza, która przyciąga również zainteresowanych fanów muzyki, ale nie tylko, z terenu całego kraju.
Nie jestem tu pierwszy raz, z tego względu, że mojego chłopaka, mojego chłopaka rodzina stąd pochodzi. Zapraszam wszystkich do Borzęcina, to są naprawdę świetne imprezy.
Organizacja jest naprawdę na wysokim poziomie i niektóre jednostki samorządowe, niektórzy organizatorzy mogliby się spokojnie od gminy Borzęcin tego uczyć.
Po raz kolejny chcemy zaprezentować nasz klub, naszą sekcję, to jak, co robimy, jak robimy, co trenujemy, chcę opowiedzieć, jak trenujemy, kto przychodzi do nas do klubu i zachęcić wszystkich, żeby z nami potrenowali, zainteresowali się tym sportem czynnie, ewentualnie zaczęli nam kibicować. Chciałbym przekazać, żeby uprawiali jakikolwiek sport, czy to będzie, nie wiem, czy to będą sporty walki, czy to będzie tenis, piłka nożna, żeby byli aktywni i żeby ten sport był częścią ich życia, żeby byli cardio, a nie żeby sięgali właśnie po używki, narkotyki i tak dalej, bo to jest nasz przekaz, to jest nasz cel.
Zgasił płomień, pierwszy ogień, pierwszy ogień, do końca, nie wiesz, do końca. Zanim wyjdziesz na dach, rzuć się co było wiatr. Czy ultra lekki cały jesteś?
W koncertach plenerowych y, bardzo ważna i fajna jest y, ta interakcja między y, tym, że my gramy i, y, i publicznością. I myślę, że ta interakcja jest najważniejsza, bo jakby nie ta publiczność, to, to bardzo źle by się grało.
Ktoś usłyszy jakiś fajny kawałek, który może się spodobać reszcie, to puszcza nam go na próbie. No i na takiej zasadzie wybieramy numery, które później gramy na koncertach.
Trudno jest tutaj wymienić jeden kierunek, bądź gatunek, bądź jakąś tam y, taki bardziej stricte stronę, w którą idziemy, ale myślę, że jest to taka kombinacja muzyki alternatywno-popowej, trochę elektroniki, trochę funku.
Każdy z nas je, porusza się w jakimś tam innym repertuarze, ale no, szukamy jakiejś wspólnej, wspólnej drogi.
Teksty są kłopotli kłopotliwym tematem, ale na pewno chcielibyśmy, żeby te teksty były nasze, żeby każdy tutaj jakieś słówko nawet od siebie dorzucił do tego tekstu.
Oddają resztki mego ciepła, gdy sypiam jestem nietoperzem, samymi paznokciami wbijam się w zimną ścianę.
Zmroziła mnie trochę informacja przekazana tak naprawdę w piątek, yy, kilka minut po dwudziestej pierwszej, że Sylwia Grzeszczak nie może do Borzęcina przyjechać w związku z problemami zdrowotnymi. No, od tego momentu próbowaliśmy wspólnie z panią menadżer, z panią Kasią e, zorganizować e, zespół, który byłby w stanie zastąpić właśnie Sylwię Grzeszczak na właściwym, dobrym poziomie muzycznym. Udało się zespołem Sound and Grace, który no, obecnie jest na, na topie, prezentuje mnóstwo znakomitych hitów, które, które można słyszeć w wielu rozgłośniach radiowych, telewizyjnych, więc myślę, że koncert był bardzo dobrym, bardzo dobrym zamiennikiem za Sylwię Grzeszczak, Sylwię Grzeszczak, którą mam, mam nadzieję, że będziemy mieli okazję zobaczyć w niedługiej przyszłości w Borzęcinie.
Wystarczy tylko chcieć powitać nowy dzień.
Nieważne to, co było, ty możesz wszystko, możesz wszystko. Ty bardzo tego chcesz dziś. Zmienisz przyszłość, zmienisz wszystko, bo bardzo tego chcesz.
Z taką dość dużą tremą wychodziliśmy na scenę, no bo umówmy się, że Sylwia jest bardzo docenioną artystką w Polsce. Ma na swoim koncie mnóstwo świetnych płyt i każdy singiel był, że tak powiem, hitem radiowym. Więc no, mieliśmy olbrzymie obciążenie, bo my gdzieś startujemy. Nasza płyta ukazała się dopiero w czerwcu, nie wszyscy jeszcze dobrze kojarzą Sound and Grace, więc tak jakby baliśmy się, że część osób, która była przygotowana na występ Sylwii, będzie rozczarowana, ale spięliśmy się dosyć mocno i mam nadzieję, że to, co udało nam się wspólnie z publicznością stworzyć, było satysfakcjonujące. Chyba najważniejsze dla nas to jest to, że publiczność pozwoliła nam złapać pewien luz na scenie i pozwoliła nam zagrać dobry koncert.
Nie spodziewaliśmy się aż takiego fajnego przyjęcia i tak naprawdę ta energia, którą my wysłaliśmy publiczności, no została naprawdę tak zwielokrotniona, że my w pełni endorfin tak naprawdę teraz po koncercie możemy już teraz odsapnąć.
Myślę, że możemy też zdradzić taką małą tajemnicę, że wyjątkowo e, perkusista, który gra z nami na stałe, nie mógł dzisiaj przyjechać i zagrać z nami, więc mieliśmy zastępstwo. I tutaj olbrzymie podziękowania dla Józka, który zgodził się z nami zagrać i naprawdę mm, przygotował się fenomenalnie z nagrań i zagrał wszystko jak z płyty.
Józka. Publiczność naprawdę nas powaliła na kolana, także to, że zostaliśmy zaproszeni jeszcze raz i ponownie na scenę, to jest dla nas największy komplement.
Wszyscy! Jesteś jak po maratonie wdech, jak po awanturze dużej szef. Po północy wyjdźmy na dach, żeby patrzeć w oczy gwiazd. Przecież nikt nie zobaczy, jak nadzy szukamy ich nas.
Życie to mało, by ciebie znać. I prawie wszystko wiem, i myśli twoje znam. Ty znowu cofasz się, prawdę jak wrogi cel. Chcesz wysadzić powietrze i znowu stajesz się zagadką, której sam.
Nie umiem odkryć, bo zawsze gdy zbliżam się, ty zamykasz mi serce.
Jest to życie pasją, życie, e, życie marzeniami i bardzo się cieszę. Każdy dzień e, jakby wyczerpujemy możliwości dnia w stu procentach. Na każdym koncercie dajemy siebie więcej niż sto procent, e, ale przede wszystkim robimy to, co kochamy i myślę, że to widać.
Sam, jak ciebie dziś odgadnąć mam. Życie to mało, by ciebie znać. I prawie wszystko wiem i myśli twoje znam. Ty znowu cofasz się, prawie jak drogi cel. Chcesz wysadzić powietrze.
Te imprezy plenerowe, imprezy masowe w dużej mierze samofinansują się. To efekt wypracowanego kilka lat temu modelu, gdzie udaje nam się skutecznie dotrzeć do sponsorów. Mamy wielu sponsorów organizowanych imprez plenerowych.
Takie imprezy to też integracja osób, którzy tutaj mieszkają, integracja osób, którzy tutaj przyjeżdżają. Niejednokrotnie nie widzą się, tylko spotykają się na tych imprezach. Myślę, że województwo wspiera takie imprezy, wspierało przede wszystkim również koncert muzyki symfonicznej Polskiej Orkiestry Filmowej, który odbywał się niedawno. I uważam, że jak najbardziej tak, tego typu imprezy winny uzyskać wsparcie nie tylko samorządu wojewódzkiego, ale i innych samorządów i powinny być realizowane na, na bieżąco w, w różnych gminach powiatu brzeskiego, powiatu tarnowskiego, subregionu małopolskiego.
Staramy się tutaj dopilnować jednak zawsze tego, żeby bezpieczeństwo było jakby głównym mianownikiem tego, tego, tego naszego spotykania się w Borzęcinie podczas Borzęckiego Święta Grzyba, ale nie tylko, podczas Dni Gminy Borzęcin również. Więc staramy się i zorganizować parkingi właściwie, i ochronę na imprezie, i korzystamy z pomocy właśnie Agencji Ochrony, Służby Medycznej, ale i strażaków ochotników z Borzęcina, którzy również zamiast uczestniczyć w koncercie, no jednak muszą się tutaj sprężyć, zorganizować i, i pomagać ludziom w zorganizowaniu parkingów. Także tutaj staramy się wspólnie z Gminą Borzęcin, z wójtem Januszem Kwaśniakiem, żeby te imprezy były bezpieczne i żeby ludzie, którzy opuszczają gminę Borzęcin, z przyjemnością chcieli tutaj wrócić.
Nigdy nie byłem gotów, by żyć tak, jak chciałaś tego ty. Lepiej zostawmy w tyle zły czas, zły czas. Dobrze mi z tym, co mam, choć przede mną znowu pusty dom. Odejdź już, schowaj żal, przecież wszystko zabrał nam los.
Jest na pewno, na pewno rodzinnie, jest fajnie, jest przyjemnie, są, są znane, znane, lubiane gwiazdy. Jest, du, jest duża, duża popularność przede wszystkim.
Ludzie się spotykają razem, prawda? W wolnym czasie, w weekend, bo to jest sobota i niedziela, dwa dni.
Bardzo mi się to podoba, że jest takie coś, a najfajniejsze to są właśnie gwiazdy wieczorem. To jest po prostu warto tu naprawdę przyjechać.